Mówi się, że słowo okazja pochodzi od łacińskiego słowa obportu. Co oznacza obportu? Czy nie istnieje zjawisko przypływu i odpływu w morzu? Woda jest odprowadzana podczas odpływu, a później wypełnia port. Tylko wtedy statki mogą przycumować do nabrzeża, prawda? Kiedy jest odpływ, kapitan i marynarze są w gotowości i mówią, musimy wypłynąć, gdy będzie przypływ. Stan ten nazywany jest oport. Op Czy nie ma wielu okazji w życiu, gdy żyjemy na tym świecie? Szansa na spotkanie Boga i pójście do Królestwa Niebios. Kiedy myślicie o tym, że jest to Wasza jedyna szansa? Jak cenna jest ta chwila szansy w Waszym życiu.